Cześć, witam Was w mojej kuchni. Miał być grill, ale zaczęło padać, <laughs> więc szybciutko zmieniliśmy plany. Tutaj miałem dużo białej kiełbasy, bardzo dobra, kupiona w takiej lokalnej masarni, super kiełbaska. No i tutaj jeszcze mam cebulę, zobaczcie, będzie to tak jak w tytule, biała kiełbasa zapiekana z cebulą. Przyprawa do grilla, bo grill miał być, ale tym razem dorzucimy majeranku i tu mam kminek i jeszcze olej. I w zasadzie to wszystko, szybko robię i zapiekam. Pewnie ktoś już się zainteresował, dlaczego cebula się moczy, ponieważ namoczona będzie dużo łatwiej się obierała i w ten sposób zaraz zobaczycie. Natomiast zaczynamy oczywiście od kiełbasy. Trzeba ją dobrze przesypać przyprawą grillową. Nie żałujemy tutaj. Majeranek jeszcze nie. Teraz kminek. Tutaj mam kminek, to nie jest pieprz. Uwaga, w tym min-, <laughs> młynku od pieprzu mam trochę kminku w tym młynku. Zalewam to olejem i trzeba wymasować dobrze przyprawę razem z olejem i z kminkiem, żeby się pięknie nasmarowało. Zobaczcie, teraz już się nie łamie ta wierzchnia warstwa cebuli, te łupinki, tylko się pięknie ściągają, więc metoda na wodę jest doskonała. Aczkolwiek jeszcze <laughs> prościej jest, jeżeli ją przekroimy na pół, wtedy od razu będzie nam się ściągać wszystko jak należy. Zobaczcie, elegancko. Teraz postąpimy dwuetapowo, czyli połowę cebuli, no to sobie odłożę od razu. Kroimy na takie cieńsze zasadzie, no nie wiem czy cieńsze, dwa, trzy, cztery milimetry maksymalne paski. I tą część posypujemy majerankiem, no około łyżki, odrobinę soli, nie za dużo i troszeczkę oleju, dosłownie tak pokapać. O. I tą część rozdrabniamy i mieszamy razem ze sobą. Ale to pięknie pachnie majerankiem, trzeba przyznać. I na dno naszego naczynia do zapiekania. Zobaczcie, jak super. Słuchajcie, ważna informacja. Już wcześniej trzeba było włączyć piekarnik. Ja zapomniałem powiedzieć, także jak obejrzycie film, to pamiętajcie, żeby piekarnik był nagrzany. I tu teraz jest też operacja bardzo ważna, ponieważ gdybyśmy taką surową kiełbasę włożyli do piekarnika i zapiekali ją w stu osiemdziesięciu stopniach, to ona by nam zaczęła tutaj pękać, wybuchać, napęczniałaby, więc musimy delikatnie jakimś kolcem porobić kilka dziur w tej kiełbasie, żeby ona nam puściła swoje soki i jednocześnie będziemy zabezpieczeni przed jakimś groźnym wybuchem w piekarniku. I teraz na tą, nie wiem, pierzynkę to chyba nie, odwrotnie, na, na prześcieradło z tej cebuli układamy dosyć ładnie i zgrabnie nasze kiełbaski.
Ten olej z przyprawami możemy z powodzeniem tutaj wlać. Pozostałe cebulki kroimy na takie już prawie centymetrowe paski, zobaczcie. I uważajcie, żeby Wam się nie rozleciały. Nie będziemy już ich męczyć. To może nie jest centymetr, to jest trochę więcej niż pół centymetra. I dla przykładu od razu pokażę Wam, że będziemy sobie ją tutaj pięknie układać. O! Chodzi o to, żeby wszystko wymieszało się z smakami. A my po upieczeniu dostaniemy skarmelizowaną cebulę o wspaniałym, delikatnym smaku. Jeszcze tylko delikatnie tutaj tą cebulę, którą dołożyliśmy majerankiem. To wszystko przykrywamy folią aluminiową, robiąc szczelinę tutaj gdzieś na środku, żeby sobie uchodziła para. I wkładam do nagrzanego piekarnika najpierw trzydzieści minut pod tą folią aluminiową. Po trzydziestu minutach zdejmujemy folię i dopiekamy jeszcze, żeby nam się ładnie kiełbaska zarumieniła, jakieś dwadzieścia minut, czyli około czterdzieści pięć do pięćdziesięciu minut całego pieczenia. Minęło pół godziny, zdejmujemy folię, ona nawet nie jest gorąca, pięknie pachnie z naszego piekarnika. Jeszcze dwadzieścia minut teraz w termoobiegu sto osiemdziesiąt stopni dopiekamy sobie całość. Czas minął, kiełbaska jeszcze skwierczy, zobaczcie. Cebulka się przyrumieniła, kiełbasa też oczywiście ładnie złapała kolor. Jest na pewno wszystko przepieczone w tak długim, e, działaniu. No i oczywiście będziemy wyjmować sobie kiełbasę na talerz, podbierać sobie cebuli. I to jest wspaniałe jedzenie. Podam po prostu pieczywo, nic więcej. Szybki przepis, w razie jakby pogoda się popsuła, możecie zrobić kaszankę, można w ten sam sposób układać naprzemiennie, też będzie fantastycznie. Zapraszam Was do oglądania mojego kanału, różnego rodzaju przepisy, raz proste, raz trudne, ale wszystkie da się szybciutko zrobić i są bardzo smaczne.